Krzysztof Stanowski powoli traci ten internetowy impet oraz internetową aurę doskonałości, profesjonalizmu oraz nowej jakości medialnej, jakkolwiek kuriozalnie to w tym momencie brzmi. O co dokładnie chodzi i jak postrzegam sytuację wokół tego człowieka, o tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam! Cześć! Z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, z wykształcenia dziennikarz oraz ekspert od komunikacji społecznej, a w wolnych chwilach również model oraz amatorski aktor. Nagrałem już kilka odcinków na temat tego, co się dzieje wokół Krzysztofa Stanowskiego, co się dzieje wokół kanału Zero i na temat faktu, iż wokół tego projektu medialnego zaczyna zbierać się trochę takich ciemniejszych i mniej przychylnych, mniej przyjemnych chmur, mówiąc metaforycznie. Bo już nawet abstrahując od tego, co się wydarzyło w ostatnich tygodniach, od tej afery z dziwnym sponsorem, zerwali współpracę, czy zawiesili, ale jednak trochę późno. Chodzi też o film, który nagrał były stażysta, były, no właśnie, pracownik może nie, ale były stażysta, były praktykant kanału Zero. Film Konopskiego, który też ujawnił pewne, no właśnie, pytania wobec tego projektu, ale co jest być może istotniejsze, to nie właśnie wielkie materiały czy wielkie produkcje, które Kanał Zero mają krytykować, tylko takie oddolne, mało spektakularne, ale coraz liczniejsze komentarze oraz opinie, jakie można wyczytać w internecie, głównie na portalu X. Ktoś może powiedzieć, no Kamil, co ty mówisz, przecież portal X to jest w Polsce taka bańka polityczno-medialno, ewentualnie sportowa, ale też nie zawsze, więc ona absolutnie nie jest reprezentatywna dla ogółu społeczeństwa. Zgadzam się. Nie jest reprezentatywna dla ogółu społeczeństwa. Jest reprezentatywna dla jakiegoś małego wycinka kraju, w którym żyjemy i ludzi, z którymi się na co dzień kontaktujemy i w których się obracamy. Tym niemniej należy zwrócić uwagę na jedną ciekawą tendencję w ramach tego właśnie portalu. Kiedyś było tak, powiedzmy jeszcze nawet nie kilka lat temu, ale nawet rok temu, że Krzysztofa Stanowskiego na portalu X krytykowali bardzo nieliczni użytkownicy. Pojedyncze konta, często anonimowe, nawet jeżeli to było konto anonimowe, ale na przykład jednak tworzące coś realnego, a nie będąc po prostu tylko takim, wiecie, czystym kontem czy botem, to dalej ta osoba nie ujawniała twarzy i nie chciała się jakby indywidualnie angażować w konfrontację ze Stanowskim. Natomiast w tym momencie mnóstwo użytkowników, i naprawdę abstrahuję od tego, czy są użytkownicy zasięgowi, czy niezasięgowi, czy to są politycy, czy to są inni dziennikarze, czy to są sportowcy, to w tym momencie nie jest istotne. Chodzi mi o sam fakt, że użytkownicy wyczuli nie tyle słabość Stanowskiego, bo on nie jest słaby, ale wyczuli jakby zmierzch jego takiego funkcjonowania w internecie jako autorytetu. To jest lepsze określenie. Stanowski przestał roztaczać wokół siebie taką aurę autorytetu i osoby, która na wszystkim się zna, o wszystkim wie najlepiej i która wydaje takie werdykty w różnych sprawach. To się już skończyło. Krzysztof Stanowski przestaje mieć monopol na mówienie w cudzysłowie prawdy w internecie. Oczywiście nie można w tym momencie już przewidywać, że kanał Zero się kończy, bo to absolutnie w tym momencie jakby nie, inaczej. Nie ma żadnego powodu, aby twierdzić, że tak duży projekt medialny zmierza ku upadkowi, że chyli się ku temu upadkowi. Nic w tym momencie takiego nie następuje. Następuje dezaktualizacja opinii o Stanowskim jako właśnie autorytecie, jako o kimś bardzo rozsądnym, bardzo wyważonym, bardzo mądrym i tak dalej. To w tym kontekście Stanowski ma pewien problem. Co ciekawe, zaangażowanie się w kampanię wyborczą jako kandydata, ale też zaangażowanie się jako właśnie dziennikarza, jako osoby, która kreuje opinię publiczną w Polsce, mimo iż krótkofalowo, tak w ciągu tych miesięcy kampanijnych na pewno mu pomogło i to zresztą widać w zasięgach, że wtedy Kanał Zero naprawdę kręcił niesamowicie wysokie liczby i wyświetlenia, to w tym momencie zaczyna mu się to trochę odbijać czkawką. Bo ci ludzie, którzy kiedyś widzieli w Stanowskim jakiegoś, wiecie, takiego bardziej wyważonego dziennikarza, mówią wprost, że Stanowski przestał być dla nich autorytetem, przestał być twórcą z ich bajki, przestał być tym dziennikarzem, który miał być właśnie obiektywnym, miał odkłamywać rzeczywistość, miał pokazywać niepudrowaną, znowu metaforycznie mówiąc, prawdę. I co? I Stanowski okazał się bardziej publicystą, okazał się bardziej showmanem, bardziej osobą kreującą opinię w bardzo, ale to bardzo subiektywny i naciągany sposób, a nie takim, wiecie, nowym, jakby to powiedzieć, przedstawicielem nowej jakości medialnej, przedstawicielem w kontrze, to jest bardzo ważne, bo Stanowski budował się w kontrze do tak zwanych tradycyjnych w domyśle w Polsce liberalnych mediów. Do TVN-u, do TVP, do Gazety Wyborczej, do Onetu, do w ogóle całej grupy Agory, do Faktu, Super Expressu. No można tak naprawdę wszystko pod to podpiąć, co się Stanowskiemu nie podobało i nie podobało się ludziom o poglądach bardziej antysystemowych czy bardziej konserwatywnych, bo nie wiem, czy Stanowski jest antysystemowcem, tak szczerze jest, trudno mi powiedzieć, bo nie znam go i nie siedzę w jego umyśle, ale jego narracja wpisuje się trochę w antysystemową logikę i pasuje ludziom o takich poglądach. I właśnie ludzie o takich poglądach potrzebowali kogoś, kto będzie kontrą wobec tych mediów, w cudzysłowie, systemowych. No i co z tego, że on się deklaruje jako kontra do mediów systemowych, co z tego, że on chce walczyć z innymi dziennikarzami czy innymi podmiotami medialnymi, skoro stosuje praktyki, uważam, szczerze mówiąc, gorsze niż te media, z którymi chce walczyć.
Bo nie można powiedzieć, że wszystkie podmioty, które wymieniłem, są obiektywne, tylko po pierwsze one nigdy nie mówiły, że będą obiektywne, a przynajmniej nie wszystkie. A po drugie, jeżeli już tworzą opinię, a tworzą opinię, to robią to jednak na podstawie jakichś takich bardziej, wiecie, treściwych informacji i treściwych przekazów. A nie jak Stanowski, po którym tak naprawdę trudno wydedukować, co myśli na pewne tematy. Jego można przeczytać, jeżeli chodzi o opinie personalne o kimś, to tak. Ale jeżeli chodzi o spojrzenie bardziej makropolityczne, tutaj bym był ostrożny wobec kategoryzowania Stanowskiego. Nie dlatego, że nie jest tym, kim nam się wydaje, że jest, tylko dlatego, że on sam prawdopodobnie, jakbyśmy go o to zapytali, o pewne rzeczy, to nie byłby w stanie odpowiedzieć. Bo on tak naprawdę nie ma za bardzo, znowu będę mówił metaforycznie, nie ma treści, nie ma substancji. On zasłużył sobie na to, żeby być coraz częściej postrzeganym jako taka właśnie osoba o charakterze gwiazdorskim, jako celebryta, a nie jako merytoryczny dziennikarz. I cieszy mnie to, że coraz więcej ludzi to dostrzega, że coraz więcej osób wskazuje dosłownie palcem na Stanowskiego i mówi: hej, to nie jest wcale taki fajny dziennikarz, to nie jest żadna nowa jakość medialna, to nie jest żaden obrońca prawdy, obrońca przed tymi złymi, liberalnymi, systemowymi mediami. Nie. Absolutnie to nie jest taka postać. To jest człowiek, który robi show, to jest człowiek, który lata, czy inaczej pędzi za wyświetleniami, za klikalnością, ale nie za jakościowym, za merytorycznym dziennikarstwem. I w sumie ciekawa sprawa w kontekście jeszcze wyśmiewania kanału Zero i w kontekście wyśmiewania Stanowskiego. Na Xie od jakiegoś czasu, oczywiście to powstało wcześniej, ale teraz stało się bardzo popularne, istnieje taka moda, aby takiego największego fanatyka, czy inaczej największych fanatyków kanału Zero nazywać Mariuszami z Brighton, czyli takimi ludźmi, którzy, wiecie sobie, wyemigrowali z Polski właśnie w tym kierunku, którzy są niezadowoleni z systemu, niezadowoleni z państwa, niezadowoleni z politycznych elit, którzy chcą podważyć tak naprawdę cały ustrój, czy w ogóle całą rzeczywistość, w której żyjemy, i Stanowski im właśnie dostarcza to, czego chcą, czyli właśnie takiej ostrej jazdy po politykach, ostrej jazdy po mediach i pokazuje im, popatrzcie, jestem ten jedyny sprawiedliwy. I ci właśnie Mariusze z Brighton mają takie schematy bronienia Stanowskiego, czyli jednym ze schematów jest na przykład mówienie, a bo w TVP pracuje Dorota Wysocka-Schnepf. O niej też nagrałem kiedyś filmik swoją drogą, więc możecie zobaczyć, co o niej myślę i wcale nie jest to opinia ani wpisująca się w tendencje, które rozpoczął w Polsce Stanowski, znaczy może nie rozpoczął, ale nasilił je, czyli opinia jednoznacznie krytyczna, ale nie jest to też opinia, która nie dostrzega wad tej postaci.
Innym takim bullet pointem, którym posługują się Mariusze z Brighton, jest odniesienie do Giertycha. No bo Stanowski często z Giertychem na X mają pewne zatargi. Różnie jeżeli chodzi o wyświetlenia, bo czasem to Giertych wygeneruje więcej kliknięć, czasem Stanowski, więc to też nie jest takie jednoznaczne. Natomiast jeżeli chodzi o jakość, no to Giertych jednak, wiecie, na swoim profilu na Xie, na swoim YouTubie, no wszędzie, gdzie tak naprawdę się pojawia, a jest osobą bardzo obecną w sieci, no prezentuje jakąś treść, prezentuje coś ciekawego. A Stanowski prezentuje na przykład, nie wiem, dogłębne śledztwo, oczywiście to już jest bardzo dawna sprawa, tak? Ale dogłębne śledztwo na temat kariery Natalii Janoszek. Albo analizuje książkę o Jerzym Brzęczku. I to nie analizuje tak, wiecie, w poszukiwaniu jakiejś prawdy, czy po to, żeby krytycznie do tego podejść i żeby komuś pomóc, tylko żeby obśmiać. I kim jest Stanowski przy Giertychu? Mariusze z Brighton uważają, że w tej konfrontacji postacią słabszą, mniej merytoryczną i mniej treściwą w swoich poglądach jest Giertych. To jest niesamowite. To jest po prostu... No, te ręce po prostu opadają w tym momencie, cytując klasyka. Ręce opadają. Nie, przepraszam, jak on to powiedział? To był klasyk. Powiedział, to są ręce, które opadają. I tak, ręce mi opadają, kiedy czytam opinię, że tak jest, Krzysztof, dobrze z nimi jedziesz, dobrze robisz, trzeba tego Giertycha, Wysocką Sznep, TVP, TVN, boją się ciebie, oni się ciebie boją, dlatego cię atakują, dlatego musisz być twardy, Krzysztof, musisz się nie dać tej propagandzie, oni widzą w tobie zagrożenie. Usystematyzujmy pewne kwestie. Stanowski w wyborach prezydenckich uzyskał dramatycznie niski wynik. Oczywiście jakby wierzę mu w tej deklaracji, iż od początku twierdził, że wynik nie jest dla niego priorytetem, więc nie patrzę na wynik z perspektywy celu, który chciał osiągnąć, tylko z perspektywy tego, że jednak powiedzmy miażdżąca większość społeczeństwa nie traktuje go jako polityka, a bardziej jak takiego trybuna ludowego. Natomiast polityków, takich powiedzmy z krwi i kości, upatruje gdzie indziej. Po drugie, Stanowski moim zdaniem swój prime ma już za sobą. Bo teraz będzie tylko gorzej. Po pierwsze, Kanał Zero jest bardzo mocno spompowany wyświetleniami i spompowany w ogóle popularnością, hypem na niego przez ostatni czas. I to prędzej czy później się po prostu, wiecie, przeje. Trochę tak jak się przejadł na przykład wyświetlenia kanału sportowego. Oczywiście teraz mają lekkie odbicie, to jest jasne, no ale to już dawno za nimi te czasy, kiedy robili po nawet kilka milionów wyświetleń pod jakimiś filmami, pod na przykład Hejt Parkiem. Więc Stanowski w kanale Zero najprawdopodobniej już najlepszy czas, jeżeli chodzi o popularność i o wyświetlenia, ma za sobą. Kolejna kwestia to jest ten lęk przed Stanowskim. Ja się nie boję Stanowskiego jako polityka, bo to nie jest polityk.
Ja też nie boję się Stanowskiego jako osoby, która wyrządzi Polsce jakąś dużą krzywdę, bo on sam nie wyrządzi, bo nie jest do tego zdolny, bo nie ma ku temu umiejętności i wiedzy typowo politycznej. Ale boję się tego, że on pośrednio, powtarzam pośrednio, dając przestrzeń do wypowiedzi różnym dziwnym jednostkom w internecie i dając im taką, w cudzysłowie, platformę, bez skojarzeń, na której ci ludzie mogą się właśnie ze sobą w miarę integrować, na której mogą pisać sobie nawzajem komentarze, spijać sobie z dzióbków, na której mogą się okopywać w ramach tej oblężonej twierdzy, że wszyscy z nimi walczą. On niestety sprzyja temu, aby mobilizować dość kontrowersyjny elektorat w Polsce, nawet jeżeli to nie jest jego zamierzeniem, nawet jeżeli on tego w ten sposób nie odczytuje i w ogóle nawet nie diagnozuje, to niestety efekty ku temu mogą zmierzać. Więc kanał Zero nie będzie, że tak powiem, się rozszerzał na boki, tylko będzie wiercił w ramach jednego punktu, który już sobie obrał, czyli w ramach tego punktu antysystemowego, antyliberalnego, antysalonowego. I w tym sensie jest zagrożeniem nie dlatego, że Stanowski potrafi osobiście pokonać Giertycha, nie wiem, Wysocką, że potrafi pokonać ludzi z tak zwanego salonu trzeciej RP, tylko dlatego, że wpuszcza przekazy i wpuszcza jednostki, których skumulowana siła może pokonać te podmioty. To tak. I to jest niestety dla Polski zagrożenie. Bo tak zwany salon trzeciej RP, tak zwane elity, przeciwko którym Mariusze z Brighton chcą walczyć, tak naprawdę budują nasze państwo. I ja wiem, że to jest teza dla wielu osób, zwłaszcza w moim wieku, dość kontrowersyjna i trudna do obrony, ale dokładnie tak uważam, że ludzie, których krytykują antysystemowcy, antyestablishmentowcy, ci źli przedstawiciele elit, to są tak naprawdę ludzie, na których to państwo stoi. To są ludzie, którzy to państwo tworzyli, którzy wyprowadzali Polskę z komuny, którzy budowali od nowa nasz kraj. I z tymi ludźmi właśnie chcę walczyć pośrednio, powtarzam pośrednio, nie swoją intencją, ale swoimi skutkami działań ktoś taki jak Stanowski. I to mnie właśnie strasznie uwiera. I tak, i w tym sensie ja się tego nie boję, tylko mnie to brzydzi, mnie to napawa smutkiem i napawa pesymizmem wobec przyszłości naszego kraju. Ale Mariusze z Brighton najwyraźniej takich refleksji no niestety nie podejmą, bo wolą siedzieć i klikać sobie w kolejny filmik kanału Zero i w kolejny jakiś materiał, na którym Stanowski he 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 he, patrz Mariusz, he, zaorał Giertycha. Albo zaorał Tuska. Albo zaorał kogokolwiek z Platformy, PSL-u, Hołowni, Lewicy, z byłych partii, które jeszcze u nas funkcjonowały przez część trzeciej RP i tak dalej, i tak dalej. I tego się faktycznie nie tyle boję, co obawiam. Tak, to prawda.
A nie, że Stanowski jest zagrożeniem samym w sobie. Nie, bo to jest człowiek tak naprawdę o niskim poziomie wiedzy o polityce, niskim poziomie orientacji w rzeczywistości innej niż ta typowo medialna i internetowa. Oczywiście ta przestrzeń internetowa i medialna dały mu możliwość bycia tak poważnym graczem, dały mu możliwość rozwinięcia się do takiego poziomu, na którym może dyktować warunki w tym obszarze, to jest jasne, ale jak już poza ten obszar wyjdzie, to jest jednak cienki w uszach. I na tym zakończmy może ten mój monolog, na tym zakończę swoją opinię na ten temat, bo już uważam, że część z poszczególnych innych twierdzeń wytłumaczyłem w innych filmikach, więc też zachęcam, gdyby ktoś miał ochotę. Tak samo jak zachęcam standardowo do zostawienia łapki w górę, do zostawienia komentarza, subskrypcji. To pomaga mi rozwijać moją twórczość i też napawa takim optymizmem, aby kontynuować działalność, aby dalej te filmiki tworzyć, bo zasięgi do tej pory są naprawdę bardzo fajne, są nawet może inaczej, są więcej niż fajne, o tak bym to ujął, bo jak na czas trwania mojego projektu, jak biorąc pod uwagę fakt, iż odpaliłem go dopiero w połowie sierpnia i to w drugiej połowie sierpnia, no to naprawdę te wyniki, te subskrypcje, te wyświetlenia są bardzo, ale to bardzo przyjemne. I chciałbym to kontynuować albo nawet wzmocnić, zintensyfikować. I o to Was właśnie proszę. Dziękuję, że jesteście. Trzymajcie się i wyczekujcie kolejnych materiałów. Cześć!